Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy, zrobimy sobie taki krótki trening yy, na ranczu Starshine. Dziś będziemy jeździli oto na tej piękności. Więc idziemy po sprzęt, no i ruszamy. Ok. Już sobie tutaj biorę jej sprzęt. Tutaj wcześniej jeździłam na flaszu, to jest mój Anglik. Też go może zaraz pokażę, albo w następnym odcinku wam pokażę wszystkie moje konie. Um, Pinky ma y, sprzęt taki y, westernowy, bym powiedziała. No i teraz idziemy ją szybko osiodłać. Ona już tutaj nam trochę chodziła, więc będziemy od razu mogli, zrobimy sobie jedno kółko stępem i od razu będziemy mogli teoretycznie e, już jeździć, bo ona przed chwilą co jeździła. Teraz nakładamy jej na początku czapek, potem siodełko, a na końcu ogłowię. Ona ochraniaczy nie potrzebuje, więc tak. Teraz ją wezmę i idziemy. Jak widzicie, ma e, najlepsze samopoczucie dzisiaj, więc jest dobrze. Uwielbiam, jak oni mają najlepsze samopoczucie, bo te są no, szybsze i tak się lepiej na nich jeździ. Okej. Mm. Tak, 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 oczywiście. Już siadamy sobie na konika, podjeżdżamy trochę, no i wy, wy, wychodzimy ze stajni. Tak, tutaj chwilkę nam się musi załadować. Opa. A jesteśmy na ranczu Starshine, jak widzimy. Jak przejedziemy właśnie ten trening taki, to pojedziemy do, do Moorland na trening skokowy, żeby było też tak, żeby można było poćwiczyć trening skokowy. Jednak nie będziemy robili rozgrzewki, od razu sobie pójdziemy. E, nie wiem, czy będziemy robili z wyzwaniem, nie, chyba po prostu tak, bez wyzwania na początku, a potem z wyzwaniem. Na początku może spróbujemy przejechać przez beczki. Jak widzicie, tutaj właśnie mamy sobie, ustawiamy, czyli solo. No i robimy start. Start, start, ja już wiem. Już wszystko wiem. Więc jedziemy. Yy, nie lubiłam przejazdu przez beczki, bo zawsze tutaj przegrywałam. Yy, I to jest dla mnie takie... W sumie jeździłam wtedy na, Angli- na moim flaszu. Flash to jest ten Angliczek. Yy, I on jest dosyć długi, ten koń, więc ciężko jest jeździć przez beczki. A na tym koniu jest o wiele łatwiej, muszę przyznać. Tylko że ona ma, yy, nasz konik ma bardzo długie zatrzymanie.
E, szybkie, to jest takie dobre, ponieważ to jest szybkie zatrzymanie, a u niego jest takie bardzo długie. To ja muszę teraz pokażę też szybko jego chody. To jest stępik. Tu jest kłusik. To galopik. To jest zaraz trzeba będzie zakręcać, więc zakręcamy. Ech. Tutaj mamy wydłużony galop. No i cwał. Szybkie zatrzymanie. Właśnie przez wszystkie szybkie zatrzymanie tak szybko leci. Animacja. I to jest koń rasy... Sprawdzę, żeby nie żeby źle nie powiedzieć. Quarter horse, więc tak. Mam nadzieję, że dobrze czytam i dobrze zobaczyłam, bo trochę przypał <laughs> będzie, jeśli źle, źle to przeczytałam. E, dobra. No to teraz możemy jeszcze sobie slalom zrobić, a potem polecimy te dwa z wyzwaniem. Lubię wyzwania. E, więc jedziemy, teraz właśnie przejeżdżamy slalom. Tutaj na zakrętach lepiej trochę wyhamować, żeby się wyrobić. Przez pierwsze, yy, na koniec właśnie mam takie płytkie przejazdy, a na samym początku właśnie mam takie spore łuki. No ale tu niestety właśnie, jeśli chodzi... A, jej, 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 ominęłam jedną strzałkę, ojej. Przepraszam was bardzo, właśnie, właśnie, i właśnie dlatego, tak, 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 mi plus pięć, oh my god. Tragedia. Tragedia tu się stała. Przepraszam was bardzo. A już nie będę powtarzała <laughs> tego. Kontynuuję, okej. No i właśnie dzięki temu właśnie mój koń podwyższa sobie poziom, bo to jest sto P D dla konia i dwanaście szylingów. Szkoda, że nie za końców. <laughs> Yy, więc tak. Dobra, teraz sobie kłusikiem podjadę. No i bierzemy wyzwanie. Lecimy z wyzwaniem. Tak, piękne ma zadębowanie, piękne jesteś. A, właśnie pokażę wam z boku, jak piękne zadębowanie. No, zadębowanie takie jeszcze... No, tak, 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 ty już schodzisz. Oczywiście, oczywiście. On ma piękne kopytka moim <laughs> zdaniem, bo takie bardzo ciekawe ma te kopyta. Jedno właśnie takie czarne, nie, dwa czarne, a, jedno białe, przepraszam bardzo, a jedno z taką łatką. Więc jest bardzo, a, reszt, a dwa czarne, więc to jest takie właśnie słodziak. Taki słodziak. Teraz spróbujemy tylko przejazd przez beczki jako z wyzwaniem, a najwyżej jeszcze zrobimy sobie taki tor przeszkód. Taki długi tor z wyzwaniem. Tak, tak. Ona oczywiście pierwsza jest.
Ups, jakiś błąd serwera mi wyskoczył. No cóż, to nie fair. Mi wyskakuje błąd serwera, przepraszam was bardzo, ale weźmiemy od początku, bo jak mówię, ten błąd serwera jakiś dziwny mi się wydawał. Zaraz zobaczymy, o co w nim chodził. A, pewnie już nie zobaczę, mogę przeczytać. Tak, przepraszam was bardzo za tą przerwę. Tak, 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 piękne zatrzymanie długie. <laughs> Yy, więc przepraszam was bardzo, ale jeszcze jedną próbę sobie weźmiemy. Wiem, że tak trochę nieładnie. Ale po prostu tutaj mi coś wyskoczyło i... O, chwila. Ups, coś poszło nie tak. Skoro już skontaktuj się z działem obsługi klienta. Okej. Dobra, wiecie co, zrobimy X, po prostu już nie będziemy przez to przejeżdżali, żeby nie było jakiegoś problemu, bo jednak... Bo jednak tak. A po tym odcinku sobie zmienię po prostu serwer, żeby nie było problemu. No, przyspiesz może trochę, żeby nam się bramka nie zamknęła. Dobra, jednak sobie pojedziemy do Moorland od razu, bo nie zrobimy tego wyzwania, bo się właśnie obawiam, że coś się stanie. Po prostu ja skończę odcinek nagrywać, to zmienimy sobie serwer. Może też nagram, jak się zmienia serwer. <laughs> Tak, możecie, właśnie jeśli macie problemy z zmianą serwera, więc będziecie mogli sobie wejść na mój kanał i po prostu tam będzie odcinek, jak się zmienia serwer. No, tak przy okazji. Eee, tylko sama będę musiała sobie to przypomnieć. Mm, dobra, jedziemy teraz na tor przeszkód. A, tak, właśnie to jest zabawne, że mogę wjechać sobie w innego konia, tak w ogóle bez, bez taka w ogóle na spokojnie, więc to jest takie, takie spoko. Wóz. A, to nie tu. A sobie też zobaczymy, bo tu można zobaczyć harmonogram mistrzów. Tu też możemy właśnie sobie zobaczyć, jakie będą teraz zawody. No i właśnie sobie zobaczymy, jakie będą o osiemnastej. W Forcie Pinta, oczywiście zawsze jest tak. Zawsze jest tak, że na początku w yy, na początku w Moorland, a potem w Forcie Pinta, jakoś tak. Dobra, jedziemy trening codzienny, tor Bobcatów. Mam nadzieję, że też dobrze przeczytałam. I jedziemy. Wiecie co, dawno nie jechałam tego toru. Muszę przyznać, więc nie będę, chyba mi nie pójdzie najlepiej. A, jaki okropny zaje, prze, znaczy najechanie na drągi. Tak, tu są właśnie takie wysokie przeszkody tego konia. Pro, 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 zwolnij trochę. Słodziaku. Ta, ta, ta piosenka jest piękna.
Znaczy, on jest całkiem prosty ten tor, ale jednak tak trzeba uważać przy tych skrętach. Dobra. Okej, okay, idziemy teraz po nagrodę. Dobra. Eee... No, nagroda to jest świetna robota, Pinki. Eee, twoja ludzka towarzyszka też sobie poradziła, ha, ha, ha. Nie no, spoko. Mam nadzieję, że wciąż będziesz tak trenować. Twój zapał do skoków przez przeszkody jest inspiracją dla pozostałych bobkatów. Wiem. <laughs> Tak, wiem, wiem, wiem. Dobra. O, zły koń osiągnął nowy poziom. Idealnie. No to możemy pojechać, co tam tam szkodzi. Do odcinka końca zostało nam kilka jeszcze minut. No niedługo będziemy kończyć. A widzicie, tu już nie ma błędu z serwerem. Nie wiem, o co chodziło, ale może tam był jakiś problem albo coś, zaraz zobaczymy. Po prostu. Tylko trochę się właśnie obawiam, bo nigdy coś takiego mi nie wyskoczyło. Więc trochę się obawiam. Może to jakiś wirus albo coś, albo po prostu ja źle myślę. <laughs> Ale to jeszcze właśnie tych... O, idealnie, poziom złoty, super. Czyli do poziomu złotego dwadzieścia dziewięćdziesiąt dwa. Może nie wiem, ile potrzeba mieć do poziomu złotego teoretycznie, ale dobra, fajnie, że poziom złoty mam. Lubię mój rekord pobijać. Właśnie jak ostatnio pobiłam u... Chyba nie pamiętam, jak ma na imię. Teraz, no w Forcie Pintach są też ten taki codzienny trening. E, już zapomniałam u kogo. Może zaraz wam powiem, tylko muszę sobie przypomnieć. No najwyżej właśnie sprawdzę. Mm, to tam też pobijam ostatnio swój rekord i jestem z siebie mega zadowolona, bo kto nie lubi pobijać lekar-, le-, re-, lekardów, rekordów. Eee, więc tak. No, miałam przyjechać tylko jeden wyścig, a jednak jadę dwa. Tak, tak, kopną drągą. Mogę trochę bliżej te przeszkody się położyć. O, tutaj też poziom złoty. No. Jeśli właśnie yy, moją taką też yy, takim sobie ustawiam takie punkty, żeby zdobyć. Wiem, że to nie to gra, a ja zdobyłam tutaj sobie właśnie stawiam poprzeczki. Ale to też jest takie przydatne, żeby po prostu wymagać od siebie. To właśnie pobijanie tych poziomów. Na początku jest poziom brązowy, potem jest poziom złoty, potem jest poziom srebrny, a na końcu jest właśnie brązowy. Dobra, pojedziemy jeszcze wyścig Utan no i będziemy kończyć. Tak, jeszcze wyścig Utan.
Jeszcze jeden wyścig i kończyła jedno. Zamknęła grę. <laughs> Zobaczymy, jak mi właśnie... Ja no, jak ja dawno nie jeździłam tego wyścigu. On jest taki, to jest takie małe kółeczko. To jest taki pierwszy, to jest taki, jak była gra, dopiero się zaczynało grać to Star Stable, to było takie wow, ten wyścig. Za pierwszym razem, wciąż pamiętam, jak za pierwszym razem jechałam na mini, to jest właśnie mój początkowy koń. I właśnie tak jechałam i takie wow. Na tym wyścigu było, a teraz to tak, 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 tak normalnie. Tak jakbym, nie wiem, robiła nasz, moją rutynę. Ale w sumie dawno nie jeździłam tym wyścigu. Dobra. No i zobaczymy, jak tam z moim rekordem pięknym. No, to jest właśnie nowy osobisty rekord. Jej. I trzeba... Aha. Czyli pięćdziesiąt, a ja mam pięćdziesiąt i pięćdziesiąt osiem, spoko. Czyli mam tutaj właśnie srebrne, no i... O, stawiam sobie poprzeczkę i może będzie złoty, może w następnym odcinku albo jakoś. Albo jakoś tak. U Loretty mi się nie chce jechać tego wyścigu. Sorry, Loretta, nie chcę. Nie, dzięki. Mm, tak się zastanawiam. A, i teraz wam powiem właśnie imię. To kogo mamy e, ten wyścig, co ostatnio zdobyłam, to chyba ten złoty, tak? A, to nie tutaj. Tak, gdzie ja wchodzę? Gdzie ja w ogóle wchodzę? Tutaj. Mm, hmm, hmm, hmm. Tak, to jest najlepsze, ponieważ to jest koń. Takie, takie spoko. Właśnie tu można sobie zobaczyć osoby, które, postacie, które właśnie poznaliście. No i całkiem mało, ale nie narzekam. Aha, nie ma tej postaci. Mhm. Powinna być. Nie wiem, czemu jej nie ma. No cóż, przykro mi. Nie powiem wam dzisiaj kogo. Kogo tam mamy. No dobra, to już będzie raczej koniec. Yy, jeśli wam się podobał film, postawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie yy, więcej tak, jeśli chcecie wiedzieć o takich odcinkach więcej. No i pa pa!